Więc powiem ci, co musisz wiedzieć. Jason urodził się pewnego dnia, w którym postanowił wypić cały Red Bull i obejrzeć YouTube. Pewnie nie wiesz, ale Red Bull zrobił złe rzeczy w środku jajka. Przez to wariowało wewnątrz niego. Delikatny mózg Jasona, przeładowany wieloma godzinami spędzonymi przed internetem i tym podobnym, sprawiło, że totalnie oszalał. Atakował innych ludzi i mówił dziwne zdania.
Ciasto jest kłamstwem.
Więc zabrano go do psychiatryka. Myśleli, że mu się polepszy, lecz nie było na to gwarancji.
Ciasto, ciasto, podwójna tęcza. Wszyscy kłamią, kłamią. Jason! Kto tam? Kim jesteś? Tutaj. Ktoś tutaj jest? Halo? Ktoś tu jest? Ja. Nie jesteś prawdziwy.
On jest obłąkany.
Dlaczego mówisz, że taki jest? Skoro nie jestem prawdziwy, jak to zrobiłem? Jak żeś to zrobił? Hej, patrz na to. Hej, twoja mama była u mnie ostatniej nocy. Naprawdę? Tak, razem z nią robiliśmy jajka. Ale to nie ma sensu. <laughs> Czyżbyś zapomniał, dlaczego się tu znalazłeś? Nie! <laughs> Nie!
Hej, moja kolej. Masz pryszcze.
Nie! Nie!
Wyleczyliśmy cię z pryszczy.
<laughs> Nie!
Zając wielkanocny jest prawdziwy.
Nie! O Boże, nie!
To nie jest dobre. Co on robi?
To jest hipnotyczne.
Jak się tu znaleźliśmy?
Koleś.